Witam. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób założyć własną hodowlę karaczana dubia. Tak jak widać, mamy wytłoczki w jajkach. Układam je zawsze w pionie. Dlaczego? Ponieważ wszelkiego rodzaju nieczystości lądują sobie na dole. Potem można sobie to bardzo łatwo podnieść do góry i całą hodowlę przenieść po prostu do pudełka obok. Więc jest to również bardzo praktyczne w późniejszym etapie. Teraz puszczam tutaj troszkę karaczanów i zobaczcie, jak to wygląda. Właśnie odnośnie przekładania, to karaczanki gnieżdżą się właśnie w tych wytłoczkach. Nic prostszego, bo wystarczy tylko parę razy uderzyć i one są już w nowych wytłoczkach. To już nie ma nic. Zobaczmy sobie, jak się pomalutku rozgaszczają w nowych wytłoczkach. Powiem Wam, że tą hodowlę założyłem, kupując około 200 sztuk karaczanów, więc sami widzicie, jak się to wszystko ładnie rozwija. Naprawdę dochodzicie do pewnego momentu, w którym nie skarmiacie tego i macie już błędne koło. Lecimy następne jeszcze, ostatnie pudełeczko. O, tutaj mamy samce, te ze skrzydełkami. A tutaj mamy przykład samiczki. Taka właśnie. Widzimy, one nie bardzo mają możliwość nas ugryźć, choćby chciały, a pewnie nieraz chciałyby. O, pyk i uwalniamy. Tutaj mamy od maluszków po dorosłe wszystko. Więc w zasadzie, o, tu jest jeszcze samczyk. Widzimy, zupełnie inaczej zbudowany. Są drobniejsze. O, jest samczyk. Te samce gonią między sobą, jakby walczyły, więc ja osobiście w pierwszej kolejności skarmiam samczyki, do tych większych pajączków oczywiście, a Dopiero potem samiczki. Dobra, tutaj byśmy mieli. Jeszcze zaraz wrócimy do nich. To jeszcze Wam pokażę, co nam w zasadzie zostało po takim przełożeniu w starym pudełku. Jak widać, nie zostało tu wiele roboty. Jak wiadomo, trzeba sobie ułatwiać, więc uważam, że to jest najprostsze rozwiązanie. Powiem jeszcze jedną rzecz, bo akurat teraz miałem tą dłuższą wersję, bo wymieniałem wytłoczki. Natomiast jeżeli chcecie zostawić wytłoczki, a tylko pozbyć się odchodów, które jak wiemy lecą sobie pionowo w dół, nie robimy tu żadnego podłoża, żadnej wody, tylko warzywa, owoce, to potem dwoma rękami bierzemy sobie z dwóch stron, łapiemy to wszystko i całą praktycznie kolonię przenosimy naraz do pudełka postawionego obok. Zostaje nam dosłownie kilkanaście, kilkadziesiąt karaczanków, a to już jest pikuś przy całej hodowli. Więc naprawdę polecam ten sposób. Raz, że te wytłoczki dłużej się trzymają, bo większość nieczystości leci sobie na dół i łatwo jest nam utrzymać czystość. A jak utrzymamy czystość, to automatycznie rzadziej musimy zmieniać wytłoczki. Dobra, tu już nam się teraz poprzynosiło całkiem sporo tego. Możecie zobaczyć, jak to się roi. I pomyślcie, że to wszystko powstało z 200 sztuk. Wziąłem sobie 100 dorosłych i 100 małych. I tak to mniej więcej wyglądało. Więc sami się zastanówcie, czy nadal chcecie kupować karaczany, czy chcecie sobie po prostu założyć własną kolonię. Jeżeli masz parę pajączków, ok. Ale tak jak ja mam ponad 70 kilka gatunków, to nie wyobrażam sobie teraz, żeby nie mieć czegoś takiego w domu. Już pomijam fakt, że jedyny dźwięk jaki jest, to jest właśnie to, co teraz słyszycie. Czyli chodzenie. Nie ma żadnego piszczenia jak świerszcze. No i na zakończenie jeszcze jedna uwaga, bo jak widzicie u mnie w pudełeczku całkiem sporo zostaje tutaj do góry. I teoretycznie według tego, co mówiono jest na forach, w opisach, one nie chodzą po pionowych powierzchniach. Pudełko, jak widać, jest czyste, nie mają one jak się tutaj wspiąć. Ale jakimś sposobem samiec dubi jeden wziął mi tutaj, wybiegł sobie na zewnątrz. A jak wiadomo, żony hodowców bardzo lubią takie dubie na wolności, dlatego tak na przyszłość i ku przestrodze nie zaszkodzi. Wieczko, siatka, nakleju na gorąco I myślę, że będziecie mieli spokój. Na wierzch, jeszcze tutaj Wam pokażę. Jedzonko kładę zawsze tutaj na wierzch, nigdzie tam na dół nie wrzucam. Łatwo jest potem to uprzątnąć, czy to kawałek dyni, połówkę jabłka, marchewkę, one to wszystko wcinają. Przy takiej ilości to nawet jak wezmę taki sporej wielkości plaster dyni, wrzucę, to jedna noc i tego nie ma. Samo marchewki. Więc mówię, wżywienie tego jest bardzo łatwe, utrzymanie tego jest bardzo proste. Namnażają się same, mnożą się na potęgę. No i tyle. Z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że komuś pomogłem. Zapraszam do moich filmików, bo oczywiście ta karmówka jest właśnie używana do filmiku, więc tam możecie ją zobaczyć sobie. Z mojej strony to wszystko. Do zobaczenia wkrótce.
Jedzcie, jedzcie. Będziecie tłuściutkie i pożywne. Karaczan argentyński dubia. Bardzo fajne, łatwo się mnożą i nie robią za bardzo bajzlu.
Tak to mniej więcej wygląda. Niech sobie wcinają, a ja zmykam.